Witam Was serdecznie pokojem Chrystusowym. Jeszcze na początku XX wieku w świecie naukowym dominował pogląd, że wszechświat jest wieczny i niezmienny w swojej budowie. Jednak w latach 20. XX wieku pojawiła się teoria, której założenia są zaskakująco podobne do opisu znanego z Księgi Rodzaju. I dlatego też świat naukowy początkowo ją odrzucił. Lecz później ukazały się też badania, m.in. słynnego astronoma Edwina Hubble'a, które potwierdziły zgodność tej teorii z obserwacjami. I dzisiaj ten model, nazywany też Wielkim Wybuchem, jest uznawany przez astrofizyków za obowiązujący. Lecz co konkretnie w jej założeniach wzbudzało tak silny sprzeciw świata naukowego? Po pierwsze, założenie, że wszechświat miał swój początek, oraz kolejne, że powstał z niczego. Dla nas, którzy uznajemy autorytet Pisma Świętego, są to sprawy oczywiste, ale dla uczonych była to prawdziwa rewolucja, gdyż prowadziła ich do kolejnych pytań, na które nauka do dnia dzisiejszego nie zna odpowiedzi. To jest, co było na początku, to jest zanim powstał świat, a z nim też materia i czas. Co spowodowało powstanie wszechświata oraz dlaczego świat powstał i jaki był tego cel. Odpowiedzi na te pytania możemy znaleźć tylko w Bożym Słowie. I tak w Księdze Izajasza w rozdziale 40 i wersecie 28 czytamy: Czy nie wiesz, czy nie słyszałeś, Bogiem wiecznym jest Pan, Stwórcą krańców ziemi, On się nie męczy i nie ustaje, niezgłębiona jest Jego mądrość. Czytamy tutaj o tym, że Bóg istniał od początku, ale także, że Bóg stał za powstaniem całego świata. I podobnie też w Ewangelii według Jana 17:5 możemy przeczytać, że tam, w tym Bożym wymiarze, przebywał od początku też jednorodzony Syn, czyli Chrystus. Na początku Ewangelii według Jana nazwany on jest Słowem Bożym. Czytamy to w pierwszym rozdziale oraz w wersetach pierwszym i drugim. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga, a Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Dalej czytamy też o stwórczej mocy tego Słowa, czyli Chrystusa. Wszystko przez nie powstało, przez te Słowo, a bez niego nic nie powstało, co powstało. I podobne słowa czytamy w Psalmie 33 i wersecie 6. Słowem Pana uczynione zostały niebiosa. Jeszcze list do Hebrajczyków 1:10. Tyś, Panie, na początku ugruntował ziemię i niebiosa są dziełem rąk Twoich. Z Biblii dowiadujemy się nie tylko, że Bóg jest wieczny, że jest też Stwórcą, ale także, że Bóg nie pochodzi z tego naszego cielesnego wymiaru. Czytamy to m.in. w Ewangelii według Jana 8:23, ale dalej możemy też w Bożym Słowie wyczytać, że nie jesteśmy w stanie ogarnąć mądrości, wielkości oraz mocy naszego Boga. Stwierdził to też Salomon w pierwszej Królewskiej 8:27. Lecz jaki był cel stworzenia świata? I tak w Księdze Izajasza w 45 rozdziale oraz w wersecie 18 możemy przeczytać: Bo tak mówi Pan, Stwórca niebios, On jest Bogiem, który stworzył ziemię i uczynił ją. Utwierdził ją, a nie stworzył, aby była pustkowiem, lecz na mieszkanie ją stworzył. Ja jestem Pan, a nie ma innego. Tak więc Bóg stworzył ziemię, aby była domem, aby była mieszkaniem dla wszelkich istot żywych, w tym także przede wszystkim nawet dla człowieka, który zgodnie z Piątą Mojżeszową 26:19 oraz z Księgą Izajasza 43:7 miał być koroną stworzenia i miał oddawać Bogu chwałę. Tak przynajmniej było przed jego upadkiem. Dlatego też całe stworzenie oczekuje wypełnienia się Bożego planu zbawienia człowieka, o czym możemy przeczytać w liście do Efezjan 3:9, a ponadto w liście do Rzymian, jest to 8 rozdział, wersety 18 i 22. Bo stworzenie z tęsknotą oczekuje objawienia synów Bożych. Wiemy bowiem, że całe stworzenie wespół wzdycha i wespół boleje aż dotąd. Ostatecznie celem stworzenia będzie oddanie Bogu chwały, tak jak jest Bóg tego godzien za Jego wspaniałe dzieło, za Jego wielką mądrość. Czytamy o tym też w Księdze Objawienia. Jest to rozdział 5 i werset 13. I słyszałem, jak wszelkie stworzenie, które jest w niebie i na ziemi, i pod ziemią, i w morzu, i wszystko, co w nich jest, mówiło temu, który siedzi na tronie i barankowi, błogosławieństwo i cześć, i chwała, i moc na wieki wieków. My również oddajmy Bogu, naszemu Stwórcy, wszelką chwałę, słowami zapisanymi w tej samej Księdze Objawienia w 4 rozdziale i wersecie 11. Godzien jesteś, Panie i Boże nasz, przyjąć chwałę i cześć i moc, ponieważ Ty stworzyłeś wszystko i z woli Twojej zostało stworzone i zaistniało. Bogu niech będzie chwała. I do zobaczenia.